Miliony ludzi zachwycają się Balatro, nie każdy jednak wie, ile zdrowia kosztował autora sukces tego tytułu. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania, dalej dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Balatro to no, niesamowity sukces i moja osobista gra ubiegłego roku. Na początku tego roku na wszystkich platformach, chyba poza mobilnymi, gra sprzedała się w nakładzie około pięciu milionów kopii. To jest niesamowity sukces, który został osiągnięty przez jedną osobę, która dodatkowo większość czasu traktowała ten projekt jako coś dodatkowego, gdyż to jest osoba, która pracowała w, po prostu w I T. Twórca, który kryje się pod pseudonimem Local Thunk, nadal unika wywiadów, nie udziela się zbytnio publicznie, ale postanowił podzielić się historią tworzenia swojej hitowej karcianki. Historia Balatro rozpoczęła się trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to w katalogu Learning Lua powstał folder Templates. Twórca gry, znany później jako Local Thunk, wykorzystał trzytygodniowy urlop swojej pracy w I T, by rozpocząć właśnie działanie nad nowym projektem. Początkowo miała to być internetowa wersja gry karcianej Big Cheat, którą wcześniej wymyślił ze znajomymi, bazując na grach Big Two i Cheat. To są wszystko jego, powiedzmy, ćwiczebne projekty, czy też inspiracje z internetu i tydzień później, dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, powstał folder Card Game, który stał się głównym katalogiem produkcyjnym Balatro. W tym okresie deweloper stworzył własną grafikę pikselową, pixelartową w zasadzie, dla właśnie rewersów kart i talii. Już pod koniec grudnia prototyp gry znacząco odbiegał od pierwotnego zamysłu, chociaż nie zawierał jeszcze ani jokerów, ani systemu blindów. Natomiast posiadał już charakterystyczny mechanizm punktacji, gdzie mnożyło się właśnie tam chip i multiplikator, tak? Czyli właśnie te podstawowe punkty razy jakiś system właśnie mnożnikowy, czyli to, co w sumie najbardziej nakręca ludzi i to, co motywuje też na przykład streamerów do tego, żeby znajdować dziury w tej grze. Cóż, to faktycznie możliwość tego kombinowania tych wszystkich wartości ma coś w sobie. Co prawda niektórzy zarzucają grze, że jest glorified Excelem, ale to jest taki Excel, który jest <laughs> zaskakująco przyjemny. Inspiracją dla kierunku rozwoju gry były materiały wideo z gry Luck Be Landlord. Co ciekawe, deweloper świadomie unikał grania w inne gry roguelike, nie dla poprawy jakości swojego projektu, ale dla czystej przyjemności samodzielnego odkrywania mechaniki i popełniania własnych błędów. I to jest ciekawe podejście, bo często widzę w designie ucinanie pewnych pomysłów, yy, które argumentuje się yy, tym, że no, w innych grach tego tak się nie robi, albo nie widziałem czegoś, yy, że robi się w taki sposób w jakichkolwiek innych tytułach. I oczywiście to jest zawsze ryzyko, że skoro nie ma tego w innych tytułach, to może ktoś to iterował w taki sposób, ale to nie działało i to wyrzucił i zmienił i dlatego tego nie ma w takiej, a nie innej formie, jakiegoś pomysłu, jakiejś implementacji pomysłu. A może czasami to jest tak, że właśnie nikt na to nie wpadł, albo w tej kombinacji na to nie wpadł, a może mieć sens. Stąd ja rozumiem to podejście i to jest też ciekawa wskazówka dla designerów, że to, że jakiejś kombinacji rzeczy nie spróbowano albo nie widać tego w innych produktach, nie znaczy, że jest zła. Oczywiście trzeba to sprototypować i sprawdzić, czy funkcjonuje. Natomiast no właśnie to jest ciekawe wskazanie, powiedzmy, które warto zawsze rozważać przy projektowaniu. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mimo powrotu do pracy, projekt poszedł w intensywną fazę właśnie rozwoju. Wieczory i weekendy były poświęcone grze, którą nazywał do tej pory Local Thunk Joker Poker, czyli ówczesna właśnie nazwa robocza. W lutym wprowadzono system jokerów i różne typy blindów. Marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego przyniósł pierwszą przerwę w rozwoju projektu. Deweloper kierował się zasadą zaprzestania pracy nad projektem w momencie utraty motywacji, co pozwalało uniknąć wypalenia i zachować możliwość powrotu do projektu bez negatywnych emocji. I to jest rzecz, na którą można sobie pozwolić, jeżeli robi się gry do szuflady i robi się gry po godzinach, mając stabilne zatrudnienie. W momencie, kiedy jesteśmy twórcami, którzy no, muszą grę zrobić w określonym czasie, to niezależnie czy mamy wenę, czy nie, trzeba je robić, bo jesteśmy w pracy. Z kolei, kiedy mamy wydawcę albo inwestora, no to mamy naciski z góry, więc mimo frustracji musimy robić tą grę. Nie każdy może sobie pozwolić na coś takiego, no ale to właśnie to jest ta swoboda pracy po godzinach, czy bycia twórcą kompletnie niezależnym na pewnym etapie. Zauważcie, tutaj cały czas ta, ten Local Thunk pracował sobie w I T i robił wtedy grę, kiedy miał na to wenę i ochotę. To jest bardzo wygodne podejście, ale tak jak mówię, nie każdy może sobie na nie pozwolić. Też to nie jest zarzut absolutnie do Local Thunka, bo właśnie no, miał na tyle kompetencji, tak sobie wypracował aktualny stan życia, w którym się znalazł w tamtym momencie, że mógł sobie pozwolić właśnie na taki spokojny proces twórczy.
Znaczący przełom nastąpił w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy deweloper zrezygnował z pracy, by poświęcić właśnie te trzy do sześciu miesięcy wyłącznie na rozwój gry. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozwiązał współ-, nawiązał współpracę z Luisem Clemente, który skomponował ścieżkę dźwiękową. W tym samym, e, czasie powstał charakterystyczny efekt płonącego wyniku dla wyjątkowo dobrych układów kart. Nazwa Balatro została wybrana z listy około dwudziestu propozycji, mimo że początkowo nie zyskała aprobaty wśród znajomych dewelopera. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpoczęto przygotowania do publikacji na Steam, a więc trzeba było stworzyć materiały promocyjne, wpłacić sto dolarów, które później jest oczywiście wz-, zwracane w momencie, kiedy gra w jakikolwiek minimalny sposób się sprzeda. No ale to są te takie standardowe właśnie rzeczy związane z wydawaniem gry na Steamie. I faktycznie niektórym deweloperem na podstawie już tych kilkunastu lat doświadczenia widzę, że nazwa siada od razu, niektórzy męczą się z nią do ostatniej chwili. Akurat w tym przypadku wybrano to podejście takie dość standardowe, czyli ma się ileś propozycji, bada się czasami, czy jakiś tytuł nie jest obraźliwy w jakimś języku, o tym też trzeba myśleć, czy na przykład któryś z tytułów nie adresuje jakiejś strony z no, materiałami, materiałami dla dorosłych, bo takie też są przypadki, też się takie zdarzały. No natomiast tutaj widać, że podjęto to w, z takiego bardzo rozsądnego punktu. Lista, głosowanie często, właśnie odrzucanie jakiejś propozycji i tak dalej, i tak dalej. Ma to sens. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku deweloper po raz pierwszy zagrał w Slay the Spire, co miało wpływ na późniejsze decyzje projektowe. Pod koniec maja pierwsza publiczna wersja beta trafiła na Steam, gromadząc początkowo skromne czterdzieści osiem pozycji na listach życzeń. To jest częsty problem właśnie początkujących, zwłaszcza jeżeli nie ma się żadnej promocji, nie ma się żadnego wsparcia właśnie wydawcy, marketingowca i często na tym etapie nawet dobre gry i projekty upadają ze względu na to, że nie zyskują odpowiedniej trakcji. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego przyniósł jednak przełom. Gra zaczęła przyciągać uwagę youtuberów, a liczba życzeń, listy życzeń, liczba obserwujących wzrosła do dwóch tysięcy czterystu czterdziestu osób i to już jest jakiś dobry wynik na start. Natomiast według Chrisa Żukowskiego, który stworzył świetny serwis How to Market Game, sugestią jest, żeby nie startować z premierą gry, dopóki nie przebije się poziomu pięciu tysięcy wishlist. Oczywiście te wishlisty teraz jako um, statystyka powoli tracą na znaczeniu, natomiast przez długi czas jednak to początkowe zainteresowanie jest tym indykatorem tego, że później gra ma szansę być dobrze wypozycjonowana na premierę, bo trzeba pamiętać, że jeżeli ktoś ma grę na wishliście, to dostaje maila na premierę. I nawet jeżeli początkowa liczba graczy to nie będzie sto procent tych obserwujących, to jednak same te zakupy wy-, wypozycjonują grę wyżej, e, w statystykach Steama. Dodatkowo jeszcze oczywiście jakieś wsparcie marketingowe i tak dalej, to się wszystko, e, po prostu zacznie napędzać, a wsparcie aktualnie youtuberów jest jednym z tych, e, podstawowych, em, narzędzi marketingowych, które konwertują bardzo dobrze właśnie te wyświetlenia na, e, na zakupy. I w tym okresie nawiązano również współpracę z wydawcą Playstack, co otworzyło nowe możliwości rozwoju i dystrybucji. Sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego przyniósł znaczące zmiany w rozwoju Balatro. Liczba pozycji na listach życzeń wzrosła do trzydziestu ośmiu tysięcy. To też duża zasługa w tym właśnie marketingu Playstacka, ale wraz z rosnącym zainteresowaniem pojawiły się pierwsze problemy zdrowotne dewelopera. E, stres związany z zarządzaniem społecznością, kontaktami z publicznością, presją czasową zaczął, e, odbijać się na zdrowiu fizycznym i psychicznym. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpoczęto proces lokalizacji gry, co wymagało gruntownej przebudowy systemu tekstu. Nowa wersja demo spotkała się z pozytywnym przyjęciem społeczności, a pod koniec miesiąca liczba pozycji na listach życzeń osiągnęła czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt jeden osób. No to to już jest wynik fenomenalny jak na tak małego dewelopera. E, tutaj Local Funk aktywnie uczestniczył w życiu społeczności na Discordzie, zbierając opinie i sugestie dotyczące rozwoju gry. No i właśnie to jest ta część, o której się rzadko kiedy myśli i mówi. Dodatkowo jeszcze będąc, e, pojedynczym deweloperem, e, bez szczególnego budżetu, chociaż tutaj już mając wsparcie wydawcy, więc nie jest tak źle, więc pewnie miał przydzielonego kogoś do community managementu, ale to jest właśnie, e, jeden z takich cięższych problemów, że, y, no, poza tworzeniem gry trzeba jednak być w kontakcie ze społecznością. To jest zazwyczaj już znacznie więcej niż te osiem godzin dziennie. To nie jest standardowa praca. To nie, będąc pojedynczym właśnie twórcą, to nie jest tak, że po-, popracuję sobie sześć godzin, wymyślę sobie coś tam, łatwo to wszystko zmierzyć i w ogóle, a później jeszcze będę się kolejne kilka godzin na-, kłócił bądź właśnie kontaktował ze społecznością. Nie, to jest coś, co potrafi właśnie na tym etapie już kompletnie pochłonąć, e, życie twórcy i bez wsparcia, bez community managera, bez dodatkowych osób naprawdę ciężko się to wszystko prowadzi. Już widziałem wielokrotnie, y, u mniejszych twórców, y, czasami nie tyle nawet, y, pojedynczych, mm, deweloperów, y, czy właśnie takich twórców pure indie, ale, y, takich mniejszych zespołów, że to bardzo angażuje, że chce się mieć to wsparcie społeczności, chce się z ludźmi kontaktować, em, chce się zbierać ich, y, informację zwrotną, ale to wszystko strasznie angażuje, bądź kosztuje, bo trzeba kogoś dodatkowego zatrudnić. To jest niezwykle trudne i nie dziwię się, że stresujące, a nie każdy ma na tyle dużo wyporności, żeby właśnie, e, taką presję też znieść.
W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, tutaj d-, wzrosło znowu zainteresowanie podczas Steam Next Festu i w tym okresie podjęto również decyzję o rozszerzeniu zawartości gry. Liczba jo-, jokerów została zwiększona ze stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu. Do zespołu dołączył Martin de Meyer, specjalista od portowania gry na różne platformy. E, pod koniec października liczba, e, na listach życzeń Steama wzrosła do siedemdziesięciu siedmiu tysięcy. To to już było gwarantowane, że ta gra po prostu się zwróci przy tak niskich kosztach jak jeden deweloper i wsparcie wydawcy, więc, e, tutaj już wtedy wydawca na pewno wiedział, że trafił na żyły złota. Takie wyniki nie wykręcają czasami triple A. E, problemy zdrowotne dewelopera jednak nasiliły się. Musiał spać w pozycji siedzącej ze względu na problemy z sercem, e, mimo to nie zdecydował się na wizytę u lekarza. No i to jest akurat głupie moim zdaniem, e, bo nic nie jest w stanie zastąpić wam zdrowia. Czując się przytłoczoną ilością obowiązków, miał problemy z tętnem, z ciśnieniem właśnie, z mm, kontrolą snu, z jedzeniem. I w listopadzie liczba życzeń osiągnęła osiemdziesiąt siedem tysięcy, a w grudniu ponad dziewięćdziesiąt cztery tysiące. No i właśnie tutaj z jednej strony widać, że to już jest po prostu, em, żagle ustawione na sukces, natomiast jednocześnie widać, e, obciążenie dewelopera związane ze stresem zwią-, z, em, z wywołanym właśnie i komunikacją z, e, użytkownikami, i samym wydaniem, i do, dopracowywaniem kolejnych elementów. Tak jak już mówiłem, no nie każdy jest w stanie tą presję znieść, a, e, nieradzenie sobie ze stresem jest, e, ciężkie też. E, no, miałem niejednokrotnie, zwłaszcza na samym początku, y, właśnie tego typu problemy, chociaż wynikało one często z przepracowania, bo mając maratony przez kilka miesięcy po kilkanaście godzin, y, czy też ciągi raz na jakiś czas czterdzieści godzin pod rząd pracy, no to to się odbija niestety na zdrowiu i gdybym nie dostał kilku wyraźnych sygnałów od moich bliskich, bądź też lekarza miejscami, no to prawdopodobnie znalazłbym się też w takim złym miejscu. Natomiast, tak jak już mówiłem, żadne I P, sukces, tytuł w portfolio i tak dalej nie jest wart poświęcenia swojego zdrowia. I tutaj no, trochę dziwię się tej decyzji, bo zakładam, że Local Thunk, dalej tutaj oczywiście nie wiadomo, ale zakładam, że Local Thunk nie jest kompletnym młodzikiem, a tym samym wydaje mi się, że powinien bardziej odpowiedzialnie podejść właśnie do swojego zdrowia. No ale idźmy dalej.
Styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku okazał się punktem zwrotnym w kwestii zdrowia dewelopera. Po poważnym epizodzie podczas oglądania filmu The Abyss zdecydował się w końcu na wizytę u lekarza, który zdiagnozował atak paniki spowodowany długotrwałym stresem. dziewiętnastego stycznia zorganizowano turniej z udziałem sześciu streamerów, który okazał się momentem wytchnienia dla dewelopera. Ogłoszono datę premiery dwudziestego lutego, a liczba życzeń na Steamie wzrosła do prawie stu piętnastu tysięcy. dziewiętnastego lutego, dzień przed premierą, średnie recenzje zaskoczyły wszystkich. P C Gamer przyznał grze ocenę dziewięćdziesiąt jeden procent, średnia ocena na Metacriticu i OpenCriticu przekroczyła dziewięćdziesiąt punktów. No to tutaj po prostu mamy gwarantowany sukces. Sam twórca przyznaje, że był w szoku, że gra została tak dobrze przyjęta. W dniu premiery dwudziestego lutego gra została udostępniona. Wbrew obawom dewelopera premiera przebiegła bez większych problemów technicznych. W ciągu pierwszych kilku godzin sprzedano pięćdziesiąt tysięcy kopii na Steam, generując przychód przekraczający sześćset tysięcy dolarów. Do końca dnia sprzedaż na samym Steam osiągnęła sto dziewiętnaście tysięcy jednostek, tym samym w ciągu doby Local Thug zarobił pierwszy milion dolarów. Historia Balatro to nie tylko opowieść o sukcesie niezależnej gry, ale też, i tu właśnie, niezależnej gry, mając wydawcę, raczej gry single A, ale to już jest tylko i wyłącznie, powiedzmy, semantyka. Natomiast no, gry głównie opartej na pracy jednego dewelopera, ale również świadectwo osobistego poświęcenia, wpływu stresu na zdrowie twórcy i znaczenia wsparcia bliskich osób w procesie tworzenia gry, gdyż cały czas miał wsparcie swojej partnerki. Od pierwszego folderu założonego w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego do spektakularnej premiery w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego projekt ewoluował od hobbystycznego zajęcia do jednego z największych sukcesów w branży gier właśnie tych najmniejszych, niezależnych, indie, single A, zwał jak zwał. Charakterystyczny jest z pewnością ten fakt, że sukces został osiągnięty mimo początkowego braku komercyjnych aspiracji, gdyż twórca sam podkreślał, że na początku chciał stworzyć tą grę z racji tego, że myślał o przejściu z I T do game devu i chciał sobie zrobić coś do portfolio. To jak na pierwszą grę do portfolio, to naprawdę tutaj Local Thug zaszalał, ale faktem jest, że sam już wielokrotnie zaznaczał, że to była jedna z wielu gierek, które stworzył wcześniej, czyli tak naprawdę szlifował swoje rzemiosło em, odpowiednio długo. Deweloper kierował się przede wszystkim pasją do tworzenia gier, a decyzja o publikacji na Steam była początkowo motywowana chęcią wzbogacenia portfolio zawodowego, a nie e, portfela. Ta autentyczność i skupienie się na jakości produktu zamiast na właśnie tych aspektach komercyjnych mogły paradoksalnie e, przyczynić się do ostatecznego sukcesu gry. Właśnie tworząc grę bez ciśnienia, jako projekt dodatkowy, jako coś, co wzbogaca jego życie, a nie uzależnia od tego projektu swojego życia. Co prawda po drodze, no właśnie musiał przejść tą ciężką nauczkę tego, tej, tego zdarzenia, tego epizodu. Musiał dostać dopiero ataku paniki, żeby zadbać o swoje zdrowie i jakoś poradzić sobie ze stresem. Wciąż no, trzeba przyznać, że no, gra jest fenomenalna. Local Thunk osiągnął naprawdę niesamowity sukces. Mógł to przypłacić jeszcze bardziej zdrowiem, chociaż i tak to się na pewno na jego zdrowiu odbiło. Dobrze, że jednak miał to wsparcie. Na pewno tu jestem w stanie sobie łapę uciąć, że jego partnerka po prostu go wygoniła do tego lekarza i dobrze, że miał wsparcie takiej osoby i też nie każdy może sobie pozwolić na takie warunki, że ma grupę wspierających go osób, grupę znajomych, która też testowała i odbijała pomysły. To, że miał dość stabilną sytuację, zanim się zabrał na poważnie za tą grę, to to wszystko wpłynęło na to, że jednak mógł skupić się stricte na procesie twórczym wtedy, kiedy miał na to siły, ochotę i wenę. Nie każdy sobie może na to pozwolić, natomiast wciąż, niezależnie od tego, widać tutaj pewne doświadczenie może generalne w tworzeniu gry czy tworzeniu pewnych systemów. Widać tą pasję, widać to, że chciał stworzyć coś oryginalnego, coś nietypowego, trochę podszedł inaczej do designu niż się zazwyczaj podchodzi i widać to właśnie wszystko sprawiło, że Local Thunk osiągnął sukces. Dla mnie gra jest prześwietna, bardzo ją polecam, tylko ostrzegam, bo niesamowicie wciąga. Mam nadzieję, że w jakiś sposób jego historia też da wam pewne wskazówki i może zasugeruje, co warto zrobić, a co warto, a bądź nie warto właśnie robić w trakcie tworzenia własnych tytułów. Niemniej jednak, niezależnie od tych wszystkich czynników, mogę szczerze polecić tę grę. Myślę, że historia Local Thunka tutaj może być inspiracją dla wielu twórców i patrząc właśnie zarówno na rzeczy, które wpływały na sukces tworzenia i na te właściwe decyzje, ale też warto skupić się na tym, jakie błędy popełnił, po to, żeby, żebyście ich nie powtarzali w trakcie tworzenia własnych tytułów.
I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób docenicie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.